Siemka, siemka, witam was serdecznie. Pan Tata z tej strony. Idziemy na spacerek i robimy, co robimy? piętnaście minut dla, dla lasu. <laughs> Pozdrawiam, Artur. <laughs> Witam wszystkich, witam. O kurde, bo ja mam tutaj ten, ale nie wziąłem wózeczka. Dzisiaj, tak jak mówię, piętnaście minut dla lasu. Może będę dłużej, ale jak to mówi Artur, tylko nie, nie mówcie, że nie macie czasu na piętnaście minut <laughs> dla lasu. Także robimy akcję dzisiaj piętnaście minut dla lasu. Woreczek mam ze sobą, chwytak, areska. No i idziemy zobaczyć, jak to tu wygląda tutaj u mnie w lesie, tym bliższym, że tak powiem. Także późno wyszłem sobie z domku. <laughs> Będziemy teraz spacerować sobie. Chwilunie przejdziemy jakieś takie kółko. No i, i co? No i będziemy zbierać śmieciuchy, jak będą oczywiście. Bo nie powinny być, ale wiecie jak to jest, no nie? Dobra, także przekładam telefon na, na szelki. I idziemy. Miało wczoraj, o, powiem wam, że niedaleko nas taka była, grad był taki, takie burze były, że, że, że podobno y, powybijały szyby z samochodów. Taki grad był duży, ale nie wiem, tam jest flamingówka, leży. <laughs> Tam. Także ja idę po nią, <clears throat> założę sobie y, aparat na, na szelki i działamy oczywiście. Wyciągamy wszystko, co trzeba. Także pierwsza flaminguwa dzisiaj. To jest śmieć. Trzeba to wyrzucić. Porozglądamy się. Chyba nie ma nic. A tak chciałem, żeby coś popadało u nas, ale tylko tak trochę pokropiło. Nic specjalnego, powiem wam. Bo chciałem, żeby deszczówki mi po prostu nalało. <laughs> Nie mam już deszczówki. Brykietu nie mogę robić. <laughs> Dobra, idziemy dalej. A, jeszcze tu skoczymy, zobaczymy kilka metrów, co tu jest. A, zobaczymy. Mam duży worek, powiem wam, taki wielki wziąłem. Może niepotrzebnie, ale mogłem siateczkę jakąś wziąć. Ale widzicie, już powoli się zbiera. Tu puszka, dwie, dwie flamingówki są. Jo. I patrzcie, widzę tam jeszcze coś. Śmieciuch jakiś. O, sorry, nie będzie mnie widać, co tam robię. O, proszę.
O, ciężka. Dobra. Myślę, że jakoś najgorsze te szkła. Jeszcze tu kawałek przejdziemy się. Czy tu czegoś nie ma? O, ale nie widzę tu nic. <laughs> Dobra. Idziemy tam. Grzybków nie będzie. Widzicie, niby takie burze były i tego. Zobaczcie, jak u nas polało. Nic praktycznie. Nic. Jest dalej sucho. Hmm. A już tam trzy kilometry dalej lało tak, że i ja cię kręcę. Dobra, lecimy dalej. No to teraz będę mokry. <laughs> Przez tą trawę muszę przejść. A ta tra- trawa jest troszkę zmoczona. Ale to nic, pójdziemy tam i zrobimy takie kółeczko. Na razie tylko te trzy śmieciuchy. No i teraz taki śmieciuch. Ja to mam z tymi wężami <laughs> leśnymi. <laughs> Dobra, muszę iść po nie, ale jak będziecie ten trochę chłodniej, to tam pójdę. Tak, wtedy byłem na tych czerwonych. Tam te czerwone rosły, nie byłem na czerwonych, to no czerwone rosły. A my idziemy teraz na drugą stronę torów. Patrzcie, jak jestem już mokre, mam buty. O! Ale to nic, ja bym wiedział, tą gumowcę wziął jakieś. No ale trudno. Idziemy. O, powolutku się przejdziemy. Tu też jakiś foliok leży. Co to za foliok w ogóle? O, piasku pełno. No nic. Bierzemy. Już nie zostawimy go tu. Takiego folioka. <laughs> Dawaj go. Eee, śmieciuchy. Do wora śmieciuchy. Nie ma innej opcji. Rękawiczki mam, jakby, jakby się ktoś pytał. <laughs> Tylko w kieszeni w tyle. No, w końcu teraz przejdziemy przez tory. Fajnie jest, powiem wam, tak spacerować i tak mało śmieci mieć. <laughs> Nie trzeba... O, jo, ale bym mnie teraz, ale mnie ciągnie, bym zwiknął nogę teraz. I tak sobie chodzić powolutku <clears throat> i sprawdzać. Ale wiecie, grzybów nie ma, dużo ludzi nie chodzi, no to śmieciuchów nie ma, ale zawsze tam coś wpadnie. Także jestem zadowolony z tego, że coś tam pozbieram. Nie idę sobie tak tylko na spacerek, bo i śmieciuchy pozbieram i sprawdzę, czy grzybków nie ma <laughs> przy okazji. Ale tak cieszyłem się na ten deszcz, ale tu tak wszystko bokiem przeszło, obok, pokapało trochę, ani deszczówki mi nie, nie, Nie przybyło nic praktycznie. No i to tak. Ale może dzisiaj, ale dzisiaj jest trzydzieści procent szans na, na jakąś burzę czy na coś, to że nie liczę na nic. No ale spacerek wiadomo, wskazany. A przy okazji śmieciuchy jak się weźmie, no to już jest super. Jest naprawdę rewelacja. I idę tak sobie bardziej w cieniu, bo w słońcu już jest upał. Dlatego lepiej chodzić tak sobie o po jakiś między drzewkami, tam żeby był cień. <laughs> Idziemy teraz tu i w lewo zobaczyć, czy tam grzybków nie ma jakichś. <laughs> Chociaż wątpię w to, bo jest tak strasznie sucho, że co zrobić? Taka duchota się robi. Byłem tu zobaczyć, bo tu często, gęsto prawdziwki rosną. Jest, ale nie ma nic. Takie no <laughs> plastikowe <laughs> dzisiaj. Takie plastikowe dzisiaj będziemy tylko i wyłącznie. Nie ma nic innego. No jest za sucho. Niby tak z góry jest troszkę polane, ale, ale ogólnie to powinno być mocniej polane. I tak jak jest teraz taka, taka duchota się robi. Mgiełka taka lekka. No to wtedy by się grzyby pokazały, ale widzę, że jest trochę za sucho. Jakbyśmy tu pokopali, to jest tu pod spodem to, to normalnie nie ma wilgoci żadnej. Bo to tylko tak skropiło, że tak powiem. No ale powolutku. Przyjdzie jakiś deszczyk, to się wybierzemy na grzybki. Jak na razie musimy czekać. A jak na razie to zbieramy śmieciuchy. Zresztą śmieciuchy cały rok zbieramy. <laughs> Chyba że przyjdzie taka zima, zasypie śniegiem, no to wtedy już spokój. Nie widać nic. To teraz też mało widać, bo teraz jest wszystko tak pozarastane. Dlatego nie ma takich ilości, nie widać tych śmieci. E, bo są poukrywane w większości. Ale to, co zdążę, to, co zauważę, to, to wezmę. Wiadomo. Najważniejsza jest akcja. piętnaście minut dla lasu jest super. Muszę wyłączyć, bo to ma być piętnaście minut, nie? <laughs> To też musimy wziąć. To jest stara rękawica, patrzcie. Pod rękawicą widzicie, jak sucho? Jaki ślad jest? No dobra, weźmiemy ją, bo to przecież też jest jakaś szmata. Szmaty nie biorę zazwyczaj, ale czasami mi się zdarzy <laughs> jakąś szmatę wziąć. Już przy okazji czy coś. No to też zależy, z jakiego materiału zrobione, bo to niektóre, większość tych są jakieś niby bawełna, ale to jakieś plastiki, poliester, <laughs> jakieś tam. Wszystko tak się elektryzuje i to jest masakra z tymi ubraniami. No ale dobra. No i idziemy dalej. Jeszcze sobie troszkę posprzątamy, jeszcze mamy czas, no nie?
No, to teraz przeszliśmy na drugą stronę. Idziemy teraz drugą stroną, tam naokoło się przejdziemy. Zobaczyć, jak tam wygląda. <laughs> Nawet nie było tak brudno, powiem wam. Te tereny mam tak obcykane, że ho, ho, ho. A co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Aha, chciałem wam serdecznie bardzo podziękować <laughs> za, za suby, bo poszło tych subów teraz. Nawet nie nadążyłem <laughs> sprawdzać, jak to przeleciało te dwa tysiące, wam powiem. W każdym razie dziękuję wam, nowym subskrybentom, <laughs> moim starszym subskrybentom od samego początku praktycznie, co są. Zrobimy jakiś konkursik może za niedługo, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Wiecie, ja tam do konkursów się nie nadaję. <laughs> Ale może, może jakieś czapeczki po prostu polosujemy. E, z, nie wiem, z dwie, trzy. Nie wiem, co o tym myślicie. Może dwie, trzy czapeczki takie. Kubeczków nie będę losował, bo nawet nie mam. A można by było zrobić, jasne, ale jakoś tak. Myślę, że czapeczki by było, czapeczki by były lepsze. Nie? Także myślę, że bym przeznaczył dwie czapeczki na moich starszych subskrybentów. Nie wiem, może nie będziemy losować, może ja po prostu tak i no <laughs> będę typował, bo ja wiem, kto tam jest ode mnie. Ale coś tu wcześniej był, dużo wcześniej i kto jest u mnie, komentuje i, i no, jest tam dużo, <laughs> ale, ale, bo to bym musiał, nie wiem, chyba sto <laughs> kupić, no nie no, przesadziłem, ale z pięćdziesiąt przynajmniej. Także tak powolutku myślę, że jakbym teraz ze trzy czapeczki za niedługo wylosował, no nie wiem, zastanawiam się nad tym jeszcze, jak to zrobić. Także myślę, że mm, jest szansa, żeby ci moi najstarsi widzowie i ci naprawdę aktywni, a zazwyczaj <laughs> kobitki są aktywne, no nie tylko, ale w większości. Patrzcie, ile kurów na tej smyczy. No, ale no, zobaczymy, jak to będzie. Zastanowię się nad tym wszystkim. Może jakiś pomysł mi, mi dacie, to napiszcie w komentarzach. W każdym razie dzisiaj jest akcja piętnaście minut dla lasu i zbieramy. I ten śmieciuk też będziemy zbierać. O, takie, takie folioki. Jakieś potargane. Taki duży worek wziąłem, bo mówię, a nie wiem ile będzie. No, mogłem wziąć taki mały. <laughs> Przypuszczałem, że nie będzie dużo śmieci. Ale akcja jest. I to jest najważniejsze. Dobra, idziemy tam prosto. Także napiszcie mi, jakby czy konkurs zrobić, czy losowanko, nie wiem, nawet nie mam w komputerze tego programu do losowania. Myślę, że ja bym tak bardziej sam. Nie wiem. Dobra, widzimy się później. Co to z tymi foliokami tu jest? Żółtymi.
Już trzeci taki. Jakiś żółty foliok. Skąd to się tu wzięło, to nie mam pojęcia. Nie wiem, z czego to jest w ogóle. Tego tu nie powinno być. W takim pięknym lesie. <laughs> Może już nie będzie. Idziemy dalej. Jest dwanaście minut czterdzieści sekund. <laughs> A teraz sobie wszedłem do takiego ciemnego lasu. Tu to lubią gniewu, gniewuski rosnąć, wam powiem. Ale przy tej ilości wilgoci to raczej nic nie będzie. Ale mówię, a co? Zejdę z drogi trochę, z tej ścieżki leśnej. Przejdę się zobaczyć, no nie? Tu jest, patrzcie, jakie tu jest. Co to tu jest? Przez dziki chyba takie porozwalane. No, raczej. Hm. Ale dobra. A tu już jest tak zarośnięte teraz. Paprotki tam zarosły. To tam nie pójdziemy. <laughs> Idziemy z powrotem na drogę tu. Zobaczyć. Tam może jeszcze coś będzie leżeć. W każdym razie już tego już trochę jest w tym worku. No, najważniejsze, że nie, nie ma za dużo. To jest podstawa. Ale na jesień myślę, że znowu będzie tego full. No i flamingówka leży. <laughs> To na koniec chyba już. Tak mi się wydaje. No. Jak to mówią, grosz do grosza, będzie kokosza. <laughs> Posegregujemy w domu. <laughs> Ale nie wiem dlaczego, ale teraz wszyscy pokazują, że ten złom tak, to wszystko poszło na dół, te metale. To jest straszne. Nie wiem dlaczego tak się dzieje, ale, ale tak się dzieje, no nic nie zrobimy. Dobra, idziemy, bo zaraz już będę miał piętnaście minut filmu. Znaczy ja jestem długo, dużo więcej tutaj w lesie, ale <laughs> no jak piętnaście minut, to piętnaście minut dla lasu, no nie? Akcja jest super, naprawdę. No, to dzięki Artur, żeś wymyślił taką akcję, bo to jest super akcja. Ares, nie obkręcaj mnie, proszę cię. Tego tu nie może być, patrzcie. Widzicie? Ach, co zrobić? Hm. Dobra, bierzemy. Śmieciuch to śmieciuch. Trudno, najgorzej jak jest dużo butelek, to wtedy jest ciężkie takie. A jak nie mam wózka, to jest uch, strasznie się to nosi. Dobra, wyszliśmy na, na, na drogę. Czyli pójdziemy teraz tam. W tamtym kierunku i kończymy. O, tu jest jeszcze jakaś butelka. Ares, czekaj. Proszę.
A, dobra. Pakujemy. No i będziemy się żegnać. Już jest piętnaście minut. Jest piętnaście minut, jest. <laughs> Także akcja piętnaście minut dla lasu zakończona. Las jest szczęśliwy, ja jestem szczęśliwy, Arek na spacerku też szczęśliwy. Także super. Tu żeśmy przyszli stąd. Także teraz tu będziemy się już żegnać. <clears throat> No to <clears throat> patrzcie. Jakaś mucha mi wleciała do gardła. No jest trochę tego <clears throat> odcieniu. Aż mi tam chodziła gdzieś po gardle. Patrzcie, no jest tego trochę. Trochę butelek, trochę folioków, trochę puszek, jakichś innych paści. Także się żegnamy. Akcję uznaję za zakończoną, <laughs> jak na dzisiaj. No i do następnego. Trzymajcie się. Papa, serducho dla was. I no oczywiście jak możecie, to subskrybujcie, łapki, <laughs> komentujcie. Trzymajcie się. Pa, pa.